No.
Tak, pozdrawiam widzów, sprzęt na sprzedaż.
<laughs>
Nówka sztuka nieśmigana.
Nówka sztuka.
Nic się jej nie.
I spierdoliły? Ty patrz. Otwarty? No. No ja myślę, że kradziony, kurwa, o perfumy jakieś. O, elektryk do palenia, taki co ty masz, handlujesz, identyczny. No zobacz. Takimi handlujesz, nie?
No.
No. <laughs> Pieniędzy nie ma? Chyba nie ma.
Tak, ja będzie.
Już pewnie, kurwa, nie jeden sprawdził.
Tak. No, ale ropa była, kurwa, nie chyba.
No. Chuj do dupy, jedziemy.
No, on szybę to najdroższe powinien.
<laughs> Najdroższa szyba.
Ja, ale szyby, kurwa,
No jak? Silnik, kurwa, stalówkę? <laughs> Redu... Tak? O, widzisz. Kurwy synki. No to ładnie, kurwa, ładnie. Normalnie kuń chodzi. O, jeden... Spierdoliły komuś. I to dwa. Człowieku, ile to pieniędzy za takiego jakby wziął. Ładne, ładne, zadbane widać. Tak? A to co by planował kupić? No wiesz, no tu masz pewny sprzęt, cały zrobiony, kurwa, nie? A no. Ja myślę, że wiesz, na przeskoczenie to miałby naprawdę zajebisty temat, nie? Bo też wyjebać się chuj wie ile pieniędzy, wiesz, w całą zabawkę to też nie ma sensu, nie? O.
No. <laughs> Naprawił się jebany. Ty, a ile on ma w ogóle lat? Oho. Słyszysz? Halo, halo. O kurwa mać. O kurwa. Ja pierdolę, urwała się ośka?
Nie, ośka, ta nakrętka się odkręciła.
Ja piwa. Ja nagle słyszę, kurwa, nagle taka cisza w interkomie, mówię, co jest do chuja? Patrzę, kurwa, stoi ta. Ja pierdolę, przecież jakbyśmy tu, kurwa, jakbyśmy na ulicy lecieli ogniem.
No. I tak mnie wyjebało, wiesz, dobrze, że przed tym drzewem, nie?
Ale ty, ale, kurwa, ale walnąłeś rolkę.
Tak.
Ja pierdolę.
To chyba nie kierka się. No nie.
Kurwa, zgięła się ta.
No.
Ja pierdolę. Cały jesteś?
Nie no, ja tu szlifarzem pierdolę, nie, ale...
Poruszaj, kurwa, łapami, barkami.
Nie, dobrze, tutaj tu mam tę zbroję, nie, to nic ten. Kurwa, miałem wczoraj sprawdzić tą pierdoloną nakrętkę i żem zapomniał.
Ale to kurwa... Ale... Ja jebie.
I to jeszcze zobacz, te kurwa koło jebane, co kurwa dokręcone było, nie?
Ja pierdolę, dobrze, że się kurwa nie zapił.
Kurwa, tę nakrętkę jakby miał pierdoloną, no.
Człowieku, gdzie to znaleźć teraz?
Gdzieś zaczęło ściągać.
Tak, tutaj to gdzieś kurwa. Tylko wiesz, jak to nakrętka, jak ona była rozpędzona.
Cię kurwa chuj spali.
No i że tak powiem, pojeździe.
W pojeździe kurwa. To cóż nam zostało? Ja pierdolę kurwa, dobrze, że się chłopie nie połamał, ja pierdolę.
To dobrze, że jeszcze przed tym drzewem, bo tak to bym śmignął w te drzewo, kurwa, nie?
Wiesz, jeszcze kładem jak kładem, jakbyś nawet zajebał, ale jakbyś kurwa ty wjebał, to się tutaj plecami.
A ja tam, kurwa, coś
Ale będzie miniaturka, kurwa panowie, cię chuj.
czułem, że tam ściąga, kurwa, taki już powoli zacząłem zwalniać, nie? I patrzę, kurwa, tu koło mnie wyprzedza.
Ja pierdolę. To czekaj, to ty już nie miałeś tu koła?
O tam jak, o zobacz, o. Tam jak te ślady.
No.
O, tutaj. Tam był, nie? O, tu. I kurwa tak, i tam, nie?
Ale to jak cię wyprzedziło koło, to co zrobiłeś, że się wyjebałeś?
Co?
Jak cię wyprzedziło koło, to co zrobiłeś, że się wyjebałeś?
No bo zaczęło mnie ściągać, kurwa, na prawą stronę, nie?
Aha. Na prawą?
No na tamtą, nie? Tam. I rolkę żem zajebał, nie?
Ale dziwnie, dziwne, że na prawą jak ci się lewo odkręciło.
No nie wiem, kurwa.
Aj, kurwa mać. Weź kurwa teraz sztycę kup. Do tego chuja.
Piwo, żeś potłukł.
<laughs> Piwo żeś potłukł.
Flaszkę. Ta woda. Jeszcze zdążyłem spierdolić tego chuja, nie?
Ja pierdolę. Kaskader number one.
Patrzę, czarno, kurwa.
Ja pierdolę. Kaskader.
No, gdzieś za Wolanowem. Nakrętka się odkręciła. Piasta cała wyszła z kołem. Co? No co, trzeba będzie sztycę sprostować albo kupić nową, nakrętkę do koła kupić, bo podkładkę znalazłem, ale nakrętki nie widać. Głowę mam rozciętą w trzech miejscach.
I rękę chyba złamaną.
I rękę chyba złamaną.
Nie no, nic mi nie jest. No co, trzeba wziąć go na ten, na przyczepkę i tyle. A jak nie urok, to sraczka.
No, zawsze.
Ta, powijam. Kask miałem, zbroję, wszystko miałem, a tutaj miękko było w miarę, bo żwirek taki to. No. No nie wiem, pojedzie chyba do tego Lidla i przyjedzie. Dobra, teraz sesja.
Będziesz miał pamiątkowe na urodziny, kurwa.
Kurwa jebana.
Kurwa, zajebana.
Ale zobacz, interkom nie odpadł.
<laughs> Przyklejony na glu dobrze.
Ja to jak leciałem, tylko słyszałem, że interkom wyłączony. <laughs> Kurwa, a w tym czasie mówiłem ci, że kurwa koło mi odpadło.
Ja pierdolę. O, jakoś tak. O, jeszcze podejdę, złapię cię ten.
Alkohol płynie w żyłach i nic się nie stanie. Telefon.
O, znowu. A.
Dobry.
Kraksa była.
Koło się wzięło i się urwało. Jeszcze raz. Nie, już zaraz będzie tutaj kolega jechał z przyczepką, wrzucimy go i... No bo nic nie poradzimy, nie? A tutaj ta...
Deluxe. Uśmiechnij się. Pozdrów Kekola.
Tak, pozdrawiam widzów, sprzęt na sprzedaż.
<laughs>
Nówka sztuka nieśmigana.
Nówka sztuka.
Nic się nie dzieje.
<laughs> Prosto od Niemca. Nie.
To mnie nie zgub.
<laughs>
Weź to sobie. Weź to sobie, weź mój kask z interkomem.
Pamiętaj, 300 zł doba, przyczepka. <laughs> Albo litr bimbru. <laughs>
Nic nie
Jedziemy, nie? Woo! <laughs>